Czego ty chcesz, Jackson?
Ty wiesz doskonale czego.
Odczep się! I weź się odczep.
Ach! Tym razem ci odpuszczę, ale jeszcze pożałujesz.
Zapraszam.
Do zobaczenia.
Co tu się dzieje?
Jackson pobił się z Lukasem.
Dlaczego?
Nie wiadomo właśnie.
Aha.
Dobra, Carson, zobaczymy co z Lukasem i najwyżej do pielęgniarki pójdźmy.
Dobry pomysł. Lukas!
Stary, nic ci nie jest?
No coś ty, nic poważnego.
Dobra, spadamy na lekcję lepiej.
Dobra.
To co, przychodzicie jutro na nocowanie?
Ja tak.
A ty, Lukas?
Jak wrócę do domu, jeśli mama będzie, to jej powiem.
Dobra, ale stary, przyjdź, proszę, bo bez ciebie nie będzie tak zabawnie.
Wiadomo, przyjdę.
To do zobaczenia jutro, chłopaki.
Pa.
A ty do domu nie idziesz?
Muszę jedną sprawę załatwić.
Okej.
Hej, Violetta.
Hej, Lukas.
Widziałaś z rana bójkę?
Tak.
Aj, no cóż, chciałem się dowiedzieć i jeszcze powiedzieć ci, że nic mi nie jest.
To czemu zniknąłeś na matmie?
Eee, bo... Eee, no dobra, trochę krwi z nosa mi leciało, ale już jest git.
Mhm, pokaż nos. Dobrze, nie wygląda źle. Powinno być git.
A wyślesz mi notatki z matmy, bo wiem, że tam ci nic nie napisali.
Jasne, spoko.
O, Violetta, czekasz. Zaraz, Lukas, co ty tu robisz?
Jackson, on tylko pytał o notatki z matmy.
Tak, na dodatek już wracałem do domu, więc pa, Violetta.
Pa.
Wiol, mówiłem ci, abyś nie zbliżała się do niego.
Ale Jack...
Bez dyskusji. Nie mogę pozwolić, aby coś ci się stało.
Ale Jack...
Słuchaj, wystarczy, że straciliśmy matkę i ojca. Ale tylko siebie, więc nie narzekaj na to, co mówię.
No dobra. Ech.
A teraz wsiadaj do auta. Wracamy do domu.
Dobrze.
Słucham? E, o, Lukas! Przyszłeś!
Tak jak mówiłem.
No i super. Jak jesteśmy w całości...
Jeszcze przyjdą Peter, Connor i Emily.
Ale Jackson stał się agresywny.
Znowu go spotkałeś?
Tak, czekałem na Violettę, aby spytać się jej o jedną rzecz i nagle Jackson wszedł, tak jakby wiedział, że teraz skończymy lekcję i spytał, czy Violetta czekała na niego.
Nie gadaj.
Kim oni dla siebie są, bo jeśli to jej chłopak, to strasznie ją traktuje.
To wy nie wiecie?
Ale czego?
No właśnie.
Violetta i Jackson to rodzeństwo. Ich rodzice nie żyją, więc mają tylko siebie. Jackson dużo pracuje, więc jak tylko jest w szkole, to ma oko na Violettę, aby nic się jej nie stało. Jak tylko jakiś chłopak z nią gada, Jackson wie to praktycznie od razu od swoich ziomków, którzy w szkole jej pilnują.
Jackson i Violetta to rodzeństwo? Nie, jak to?
To by wyjaśniało wszystko, dlaczego się pobiliśmy.
Ktoś musiał was zobaczyć na korytarzu, jak się spóźniliście. Albo nie wiem.
Violetta ma przerąbane z takim bratem. Ale dobra, koniec tego gadania. Kto ma ochotę pograć na konsoli?
Ja.
Wiadomo, że ja też.
No i zajebiście. Za niedługo przyjdzie jeszcze Peter, Connor i Emily.
Przepraszam, że za późno, ale masz te notatki.
Dzięki wielkie.
Nie ma sprawy.
Jak tam z Jacksonem? Krzyczał znowu?
Do przeżycia. Trochę był zły, ale dałam mu argument, że jak się nie uspokoi, to obiadu mu nie zrobię.
Czyli sobie radzisz.
Tak.
Jakbyś potrzebowała pomocy czy pogadać, to mów śmiało.
Jasne. Dzięki wielkie. Dobra, idę ogarniać dalsze rzeczy. Pa!
Pa.
Quick Shot, nasz bohater Szybki jak kapitan Marvel, nigdy nie podda się. Trudno może poddać się. Kolejny dzień, kolejny raz, Blue Blood atakuje miasto, lecz Quick Shot jest w gotowości, aby chronić miasto.
Quick Shot, nasz bohater, silny jak Hulk, szybki jak kapitan Marvel. Nigdy nie podda się.
Lukas, z kim tak pisałeś?
Ogarnąłem sobie notatki z matmy, bo żaden z was raczej nie pisał.
Nie wierzysz w nas?
Tak.
We mnie słusznie nie wierzysz.
Ale ja pisałem.
Ja też pisałem. Mogłeś mnie spytać.
Czekaj, od kogo wziąłeś te notatki?
Eee...
Ja pieruna. Wziął od Violetty. Dlatego znowu spotkał Jacksona i pewnie prawie znowu się pobili.
Stary, nie narażaj się tak, bo jeszcze do szpitala trafisz.
A dajcie mi spokój.
Ech, dobra, grajmy dalej.
Stary potrzebuje nowych informacji. Odezwij się, kiedy mogę wpaść.